Gdzie by nie przyłożyć ucha ostatnimi czasy, wszędzie słychać narzekanie na ogólną sytuację w kraju. Ale kryzys się skończył. Tak przynajmniej twierdzi premier Donald Tusk, wskazując na wzrost średniej pensji o bagatela tysiąc złotych. Nie wiadomo, czy miał na myśli swoją pensję, czy Kulczyka. Jedno jest pewne. Koniec z rzucaniem winy na kryzys. Jeżeli jesteście biedni, to z własnej winy. Zaprosiłem do dzisiejszego programu dwóch gości, którzy, mam nadzieję, skomentują dla Państwa kilka wydarzeń, które miały miejsce w ostatnim czasie. Tylko u mnie, tylko w programie Drzwi Otwarte Podaj Dalej. Prezydent Lech Kaczyński i Gabriel Narutowicz. Specjalnie dla Was. Dzisiaj. Witam. Zaczynamy. Witam serdecznie obu panów. Podałbym dłoń, ale coś ich nie widzę.
No faktycznie.
Bardzo zabawne.
Boki zrywać.
Zgodzili się panowie wystąpić pod warunkiem, że pokażę im moją latającą świnię. Oto i ona.
Cudowna, tak jak słyszałem. Cudo.
Magda, pocałuj panów.
Oho, ho. Ehehe.
No już, spadaj. Pozamiataj przed biurem. Nie pyskuj. Usatysfakcjonowani?
Bardzo. Piękniejsza niż na zdjęciu.
No nie wiem.
Nie znasz się, młody człowieku. Na studiach w Szwajcarii miałem taką koleżankę. Taki ryjek i figura, no modelka. Wypisz, wymaluj, panie kolego.
Ty, Gabriel, masz jakąś nieleczoną wadę wzroku, czy jak?
Ty wiesz ty co? Się swojej czep. A, nie możesz, bo się wyprowadziła od ciebie.
Naprawdę? Nic nie słyszałem.
Bo jej się w Krakowie nie podobało. I mówiła, że to obciach tak na Wawelu leżeć i do rodziny do Warszawy wróciła. A ja obiecałem bratu, że jak mnie położą na Wawelu, to się nigdzie nie ruszy. I tak zostałem sam. U mnie słowo dane prezesowi ważniejsze od żony.
Niewiarygodne.
Panowie, zapadł wyrok w sprawie Katarzyny W. dwadzieścia pięć lat więzienia za zabójstwo sześciomiesięcznej Magdy. Sprawa nie schodzi z ust Polaków. Pojawia się przy okazji tego pytanie, czy to aby uczciwe, by odpowiedzialnością obarczyć tylko matkę? Czy może zabójczyni nie jest również ofiarą środowiska, które przecież musiało zauważyć dziwne zachowanie kobiety znacznie wcześniej, przed zabójstwem?
Zgadzam się. Odpowiedzialność częściowo spada na najbliższych Katarzyny W. Albo przez ich obojętność, albo presję, którą wywierać mogli. Bo to o sprawę zabójstwa chodzi przecież, a potem wodzenie za nos systemu sprawiedliwości. Takie wyrachowanie tworzy się z silnej motywacji i doświadczenia. Człowiek sam z siebie nie robi takich rzeczy. Jej mąż, matka czy sąsiad. Każdy, kto przemilczał zaobserwowane zachowania skazanej, ma swój udział w tej tragedii.
Tak jest. Z bratem chcieliśmy zmienić prawo, żeby tak było. Wszystkich by pozamykać i byłby spokój, a masonów i pedałów w szczególności. Kominem do nieba. Bez urazy, Gabryś.
No tak, to podobne do was i ludzi waszego pokroju. Mikulkę, Żydów do pieca i co dalej? Obowiązek uczęszczania do prawdziwie jedynego kościoła toruńskiego? Nawet Wałęsa się was wstydzi. Gdyby Józek jeszcze żył, to dawno by was obu do tego samolotu wsadził zamiast Sikorskiego.
To chyba ich na świecie jeszcze nie było, panie prezydencie.
Nie? A tak, przepraszam. Inaczej czas płynie, jak się jest głową w słoiku.
Wierzę. Pojawił się ostatnio filmik nagrany telefonem komórkowym, na którym widać, jak przyłapani na błahym nadużyciu władzy policjanci, czyli jazda pod prąd w celu zatrzymania się i konsumpcji obiadu, agresywnie traktują autora zamieszczonego filmu i bezskutecznie próbują wykasować nagrywający się materiał. W Kwidzynie kolejny raz w ciągu ostatniego roku złapany zostaje trzydziestotrzylatek z okrągłą ilością dziesięciu gramów, tym razem narkotyków. Nie jest żadną tajemnicą, że naganiaczem informacji jest człowiek z branży, który taką ma umowę z policjantami. Dealer sprzedaje dealerów za spokój i pochwały dla oficerów. Panie prezydencie, tak wyglądać powinna państwowa robota w policji?
Oczywiście, że nie. To jest wszystko wina Tuska. Łapią tych dealerów i zawiasy dostają, a to kara śmierci się należy za te narkotyki.
Daj spokój tym nieszczęsnym konopiom.
Ja do konopi nic nie mam, ale marihuana to zło. Widziałeś, jak się ten czarny Marley cieszy? Człowieku, kable jakieś zamiast włosów, głowa w słoiku, a ten cieszy, jakby rower na komunie dostał. No jak tak można?
To są dredy, jeżeli o Bobie Marleyu mowa.
Tak, panie redaktorze, Bob to spoko gościu. Wiedziałbyś o tym, gdybyś angielski znał i zagadał do niego. Mogę cię przedstawić, to sam się przekonasz, a nie jakieś kłamstwa rozpowiadasz.
Uważam, że tamci oficerowie powinni podać się do dymisji po kompromitujących ich filmie.
Sam się podaj. Jak tak zrobią, to byle bandzior zacznie nagrywać pracę policji i niedługo będzie w tym kraju więcej bezprawia niż prawych obywateli. Tylko żeby jakiś kurs obsługi tych smartfonów przeszli, bo to faktycznie wstyd. Nawet Jarek ma już konto z obsługą przez internet.
Ho, ho, ho.
No faktycznie. Plan na miarę twoich możliwości.
Dziękuję.
Osioł.
Mm-mm.
Na ostatniej Radzie Miasta radny Jan Szmiendowski zapytał burmistrza, dlaczego premier Donald Tusk nie dał się dotknąć szarym mieszkańcom i cały jego pobyt na moście w dniu jego otwarcia przebiegł w eskorcie oficerów B O R.
Ach, ten Janek. Lubię go. Przypomina mi młodość. Dobrze, że zapytał. Tylko waszemu burmistrzowi się podobało, bo stał obok niego. Kto by nie chciał wygarnąć doniowi albo chociaż jajkiem cisnąć. Bojaźliwy ten premier.
Tak mówisz, bo sam jesteś trupem.
Wypraszam sobie.
Chyba w snach. Trzeba na to spojrzeć z praktycznego punktu widzenia. Moja historia pokazuje, że łatwo jest zmienić władzę, ale kto za to zapłaci? Nowe wybory? Skoki na giełdzie? Grabież majątków w kuluarach sejmowych? Droga sprawa taki zamach, a sam wiesz, że bardzo prawdopodobny. Twój brat też nie oszczędza na ochronie. Na miejscu premiera pewnie nawet dziennikarze staliby sto metrów od niego.
A nie wydaje się wam, że przemawiać może też za tym tęsknota do dużej polityki?
Na pewno, zawsze się chce. Ja, Józek i może jeszcze Wałęsa musieliśmy, nie chcieliśmy, ale takich jak my trzej to dzisiaj już nie ma.
A Jarek? On chciał zostać pustelnikiem, ale obiecał mamie, że się mną zaopiekuje i tak już zostało.
Tak? To powiedz, jak z tym Smoleńskiem było.
Nie powiem.
No mów, Leszek, powiedz prawdę.
Nie mogę, zrozumcie. Obiecałem bratu przed startem, że nigdy nie powiem i słowa dotrzymam.
Masz charakter, żeby się tak poświęcić dla brata.
Nic nie powiem, nawet mnie nie podpuszczaj.
Dobrze, mam nadzieję, że uda się jeszcze wrócić do tej rozmowy i wyjaśnimy, co się stało i dlaczego. Nie był to zamach.
To był zamach na polskie uczucia i świadomość.
Nic nie powiem. Mm-mm, mm-mm.
No nie daj się prosić.
Obiecałem.
No weź, Leszek, bądź kolegą. Przyznaj się.
Nie mogę, odczep się. Co z tego, że wiesz? Jak Jarek się dowie, że się wygadałem, to się już nigdy do mnie nie odezwie.
Nikt się nie dowie, że to ty. Przecież nie żyjesz.
Obiecanki, cacanki. A jak ktoś mu doniesie?
Nikt się nie dowie.
Dziękuję panom za przybycie, a was, drodzy
Nie mogę,
No weź, Leszek,
widzowie, zapraszam do dyskusji
odczep się.
bądź kolegą.
Co z tego, że
i na kolejne
Przyznaj.
wiesz?
spotkanie już za tydzień.
Jak Jarek się dowie, że się wygadałem, to się już nigdy do mnie nie odezwie.
Podajcie dalej. Pozdrawiam.
Tak, dobrze myślicie. Ten rozszczekany fragment, który mieliście przyjemność oglądać tuż przed chwilą, to zwiastun dodatku, który będę realizował na przestrzeni kolejnych miesięcy. Postaram się, odwiedzając przytulisko na Miłosnej, znaleźć nowy dom dla przebywających tam zwierzaków. Jednocześnie wspólnie z pracownikami Miłosnej nakreślimy, co robimy źle, a co dobrze w takim codziennym kontakcie z bezpańskimi psami czy kotami. Oczywiście o ile Jacek Goszczyński nie zmieni zdania i wówczas będzie to cykl reportaży o tym, co ukrywa prezes Miłosnej, ale bądźmy dobrej myśli, Goszczyński też człowiek, to już w kolejnym odcinku. Teraz natomiast chciałbym kogoś pożegnać. drugiego września w Krakowie w konsekwencji powikłań pooperacyjnych zmarł Jarosław Śmietana, wybitny gitarzysta i ikona polskiego jazzu. Miał sześćdziesiąt dwa lata. To wielka strata dla polskiej kultury. Odszedł jeden z ostatnich takich charyzmatycznych liderów, których w obecnej sztuce jazzowej niewielu zostało, potrafiących narzucić swój styl. On na pewno był jedną z takich osób nadających ton nie tylko jazzowi krakowskiemu, ale i polskiemu. Wywarł również duży wpływ na postrzeganie muzyki jazzowej i uczył, jak sprzedawać tą muzykę, żeby była zrozumiała dla ludzi niekoniecznie lubiących jazz. On potrafił łączyć gatunki bluesa, jazz, rocka i to jest jego wielka zasługa. Powiedział dla P A P Witold Wnuk. Ode mnie fragment Jonasza Kofty z utworu Cztery ściany świata. Przed ścianą dźwięku stoją głusi, modlą się do muzyki. Kiedy nie pragniesz, kiedy musisz, lepiej być nikim. Przed ścianą światła stoją ślepi i patrzą bez zmrużenia powiek. O tym, co świeci, wiedzą lepiej niż zwykły człowiek. Fragment kończący dzisiejszy odcinek Red House Jimiego Hendrixa w wykonaniu Jarosław Śmietana Band. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I have a bad, bad feeling that's my baby don't live here no more.